Trybuny Ludu.
I zaczęło się. Wypełnione kupony biorą udział w losowaniu. Trzeba odpowiedzieć na pytanie, co najbardziej w Trybunie podoba się i dlaczego. A od nagród w głowach może się zakręcić. Stoisko prawdy oblegane, no bo siedemdziesiąt pięć lat to już jest coś. Z takim pojazdem można prosto na księżyc. No właśnie, astronomiczne lato już jutro. Obawialiśmy się, że lunie, a tymczasem proszę, jaki ładny ostatni dzień wiosny. Kto się bał deszczu, niech żałuje, bo na pewno tu znalazłby coś dla siebie.
A ludzie mówią nieraz, że czas, że czas, że czas.
Grubo przed dwunastą ustawiła się kolejka petentów, którzy tu chcieli załatwić jakąś swoją trudną sprawę. Członkowie Komitetu Centralnego Partii, przedstawiciele Irchy i związkowcy mieli dziś z pewnością ciężki dzień. A tymczasem na estradach ruch. Artyści nie mogli się dosłownie doczekać, kiedy wystąpią. Organizatorzy zadbali również o to, by głosy były czyste. I udało się.
Abym przed tobą szedł wylewać żal, idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję cudzego drogi i wchodząc sobie powtarzam pytanie, co mnie tu wiodło, przyjaźń czy kochanie?
Z okazji święta wręczono doroczne nagrody Trybuny Ludu. Przybyli na uroczystość Józef Czyrek oraz przedstawiciele trzydziestu dwóch bratnich gazet komunistycznych. Nagrody pierwszego stopnia za wkład w rozwój nauk społecznych oraz upowszechnienie ideologii programu partii otrzymali profesor Jan Tomicki z Akademii Nauk Społecznych, nagrodę odebrała jego małżonka, oraz profesor Witold Tyloch z Uniwersytetu Warszawskiego. Wśród laureatów nagród zespołowych między innymi nasi redakcyjni koledzy. Za osiągnięcia w dziedzinie ideowo-wychowawczej nagrody pierwszego stopnia otrzymali Adam Grabiec, nauczyciel z Suchej Beskidzkiej, oraz Aleksander Kidawa, warszawski robotnik. W imieniu wyróżnionych Marek Barański powiedział.
Doktor Ryszard Nazarewicz.
Chciałem podziękować w imieniu nas wszystkich redakcji za uczyniony nam zaszczyt, bo jest bez wątpienia zaszczytem spośród wielu możliwych nagród dostać właśnie tę.
W imieniu kierownictwa Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Kiedykolwiek.
Wszyscy uczestnicy uroczystości udali się na tereny dwudniowego festynu. Odwiedzili między innymi pawilon Prawdy.
Patrząc wzdłuż i wszerz terenów tego festynu nad festyny, miało się wrażenie, że spotkała się tu cała Warszawa i nie tylko. Trybuna Ludu może być dumna, że ma tylu czytelników. Dlaczego pani czyta Trybunę Ludu?
Dlaczego czytam? Po prostu jest pismem codziennym i interesującym.
Jest tam dużo ciekawych rzeczy.
Jestem historykiem i tam jest kopalnia materiału.
Nie czytam w ogóle Trybuny Ludu.
Dlatego, że jest gazetą, która się daje czytać.
Czy czytam? Jak mam czas, to czytam.
Bo ja wiem.
No tam czytam o tym, o tym festynie tutaj, że, że jest bardzo ładny tutaj.
A dlaczego pan czyta Trybunę Ludu?
Bo jestem jej redaktorem naczelnym.
Ale dziś, chyba oprócz naczelnego, mało kto miał czas, żeby przeczytać Trybunę.
A kiedy przyszli chłopcy weseli, nasza piosenka otarła łzy, bo szła z chłopcami stawiać wieżowce i nowe okna uśmiechem szklić. Warszawska piosenka.
A tu zadziwiał prestidigitator. Ursus pokazał, co potrafi. Ciekawe, czy po takich doświadczeniach ten traktor będzie jeszcze jeździł. Obok traktorów równie nowoczesna technika. Komputer show. Bawi, ale i uczy. Tu też można było się nauczyć, jak wyglądać ładniej. Okazuje się, że to nie takie proste. Podobnie jak nawet kilka kroków na szczudłach, albo trafić w dziesiątkę. Ale zdarza się. A co dopiero spłaszczyć silnik tak, żeby się zmieścił w maluchu kombi? Były także emocje sportowe. W Otwocku wyścig kolarski o memoriał Henryka Łasaka. Startują amatorzy i klubowcy niemal z całej Polski. Trwają jeszcze przygotowania do międzynarodowego biegu maratońskiego o Puchar Trybuny Ludu, który odbędzie się tu jutro o dziewiątej trzydzieści. Aby kibice nie nudzili się, czekając na kolarzy, na mecie dodatkowe atrakcje. Dla znudzonych maluchów była wata na patyku, podobno najlepsza na całym Mazowszu. Na stadionie zaś występował węgierski zespół młodzieżowy Rajko. Jutro drugi dzień festynu. Ma być jeszcze więcej atrakcji.